Zostały ostatnie sekundy do ćwiczenia, do rozpoczęcia ćwiczenia. Kolejnym ćwiczeniem będzie przysiad. 3, 2, 1, start. Pamiętajcie, w przysiadzie w zasadzie robimy pół przysiad, taki do kąta 90 stopni w kolanach. W przysiadzie daleko pupa do tyłu, kolana mniej więcej nad palcami, stopy skierowane do przodu, delikatnie na bok. Pierwsza przerwa. Uwaga. Jedziemy, druga runda. W czasie tych 20 sekund staramy się wykonać jak największą ilość prawidłowych powtórzeń. Jeżeli ktoś jest w stanie robić szybciej niż ja, nie ma problemu, ćwicz szybciej. Uwaga, przerwa. Jeszcze 6. Dwie za nami. Uwaga. Go. Trzecia runda. Trzecia za nami. Myślę, że tętno już troszeczkę się podniosło. Czujemy przyspieszony oddech. Uwaga. Go. Jedziemy. Czwarta runda za nami. Jeszcze tylko 4. Go. Jeszcze 3 rundy. 3 sekundy przerwy. Uwaga. Go.
Pamiętajcie, biodra daleko do tyłu. Ciężar ciała na całej stopie. Ani za bardzo na palce, ani za bardzo napięty. Go! Kolejna runda. 10 sekund przerwy. I koniec przerwy. Jedziemy dalej. Mamy minutę przerwy.